Yo, siemanko widzowie. <clears throat> Dzisiaj zrobię dla was fajny serwer. Pierwszy taki serwer. To dopiero co robię. Zdradzę IP do tego serwera. Widzowie, możecie już wiedzieć, że tutaj już coś, tutaj już jakaś nowość u mnie. Już taka nowość jakaś. Patrzcie, tutaj. Wieśniak się nie rusza. Tutaj mamy. To będzie taki skin, będzie tutaj zaraz. No i tutaj. Możecie tam wejść. No, widzowie. Wraca do serwera, nie możecie je zniszczyć. Oczywiście musicie je przeczytać. I do tego, nie będziecie mogli tutaj wejść, że się zrespicie, musicie tutaj wejść. Tymi tutaj wchodzi. I to jest jakby takie coś, wiem, że tak trochę niepraktycznie, ale tutaj się wchodzi oczywiście, tak. O, i tutaj już mamy spawna i tutaj musicie wejść. Ja wam dam takie podstawowe rzeczy, czyli wiecie co ja wam dam na początku? Ja wam na początku dam wam takie rzeczy. Takie rzeczy wam dam, o, takie. No i oczywiście mieczyk. No i później zbroję, jak coś zrobicie. Na początku wam to daję, o, że to jest praktycznie, to jest gracz. Ja podlatuję i pyk, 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 pyk. Ale to musicie już sami zdecydować. Ale już o IP. Idziemy sobie tutaj. No. To się nie nagrało. Ja? A, dobra, jeszcze się nagrywa się, dobra, bo chodzimy tutaj i to jest IP serwera. Tak to zobaczcie, widzowie? Dobra. To jest IP serwera, proszę to sobie napisać. No i co tam? Widzowie. Na razie kończymy. Jest, wpadajcie, jest na no premium oczywiście, jak ktoś nie ma premki. No. I później jak dacie mi znać, czy ktoś ma premkę, czy ktoś nie ma premki. Jak ktoś będziecie mieć wszyscy premki, to będzie na premkach. No, więc co? Wesołych świąt. No. O, że to trzeba zrobić świąteczny wystrój. <coughs> O kurczę. Dobra, widzowie, robimy świąteczny wystrój tutaj. Na serwerze tutaj. Świąteczny wystrój. Okej, pyk. Takie cukierki laskowe.
Okej. Nie wiem, czy to trochę tak wygląda, jak to. O, takie coś. Co jest, tak pykniemy. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Pyk, pyk. I pyk, pyk, pyk. Okej. Teraz już wtedy dać śnieg. Oczywiście nie niszczcie tego wszystkiego. Będziecie mieć banana. O, tak. Będziecie mieć banana, czyli bana inaczej, po mojemu. W ogóle, widzowie, będą jeszcze lepsze, będę miał jeszcze lepsze serwery w przyszłości. Na serio. Na przykład próbuję, na pewno wiecie, że w przyszłości chcę stworzyć już takie PL. PL, taki serwer PL. Okej. O nie, to zakrywa ten... Dobra, żeby tak zrobić. Jak to będzie wyglądało bez barrier bloków? Ja będzie lepiej z barrier blokami, co nie widzowie. Barrier bloki to je będą po prostu. No, tutaj nie będzie w ogóle tego. O, ej, czekajcie, da się, czekaj. Weźcie do mi to dodajcie. No, jest wystrój świąteczny, dobrze. No, tutaj macie wszystko. Jeszcze trochę trzeba porobić. Cały serwer musi być w śniegu, bo to jest wystrój świąteczny. Po świętach to wejdę na serwer, możecie widzieć, jak ja to ten cały śnieg rozwalam, a możecie mi pomóc. Co nie? Tylko nie pamiętam, czym się to robiło. Możecie mi przypomnieć, czym się to robi, żeby tak śnieg szybko znikał. Chyba łopatą. Ale nie jestem pewny. No, możecie napisać w komentarzach. Od tego są komentarze. No i tutaj tak. A w ogóle dziękuję za 565 subów. Może już nawet już więcej jest, jak opublikuję ten film, nie wiem. To zależy wszystko od was. Dziękuję serdecznie. W ogóle czuję się, jakbym na live był w ogóle. Jakbym nagrywał live'a. Tak ludzie się zachowują, że dziękuję serdecznie.
No tutaj jest. Aha. Tu już mamy. Okej. I tak. Otwórzmy to. I to tutaj to, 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 to i to, i to. Postawić. Okej, jeszcze to, dobra. W ogóle ten bot tutaj był. Bo tak naprawdę jest to mój drugi, moje konto, na którym możecie robić sobie screena. Jak ktoś chce, to właśnie może sobie tutaj zrobić. I on też, jak ja chcę wyjść, to on też wychodzi. Więc bot do czasu pana Mariusza na serwerze. Na serwerze. Okej. On tutaj wchodzi. O nie, zapomniałem tutaj zrobić. Okej, teraz muszę zamknąć. Dobra. Teraz ja nie będę chodził, więc możecie zrobić z nim co chcecie. On jest oczywiście na survivalu. Ale nie niszcz, nie psujcie go oczywiście. Bo będziecie mieć banana. Bana na moim serwerze, jak go zniszczycie. No. Ale chyba to będzie najlepszy wystrój świąteczny w całej historii. Znaczy nie spokojnie, spokojnie, nie wpadniecie, bo to jest barrier block, więc spokojnie. Tutaj też po świętach będzie zejście na dół. Takie, ja to na początku włączam whitelistę. Napiszę powód, robienie aktualizacji na przykład. Dobra. Dobra. Wszystko jest git. Chyba to będzie najlepszy wystrój, to chyba najlepszy ser, który zrobiłem dla was, widzowie. Okej, że to miał być taki krótki odcinek, a wyszedł na kilkaminutowy. No właśnie, taki już właśnie jestem. Że chcę coś dla was zrobić, ale muszę zrobić dla was coś, żebyście wiedzieli, co się dzieje na serwerze. Oczywiście planuję coś tutaj zrobić, bo to tak mało miejsca, dużo miejsca, więc wy coś napiszcie. A, bo to jest ten słup. Ja go zniszczę, widzowie. Pyk. Ja go zniszczę i piszcie w komentarzach, co tu można wybudować. Ja chętnie poczytam.
Komentarzy. Dobra. Nie gadaj, że to się będzie roztapiać. Roztapia się, bo to nie ten biom. Dobra, będzie się to roztapiać, czyli trzeba tutaj gdzieś postawić lód. L, U, L, L. Piszmy ten lód. Trochę, żeby trochę lodu było tutaj. L, U, D, lód. To nie ten biom, będzie się roztapiać śnieg, no właśnie. Więc trzeba tutaj postawić gdzieś troszeczkę gdzieś tutaj lód. Oj. Zakryjemy. To nie śnieg, to beton. Na tych miejscach postawimy lód. O, na tych miejscach, o, że tutaj postawimy lód. O, już tutaj się nawet roztopił śnieg. Tutaj wcykamy lód. No, bo musi być trochę tutaj zimno. Trochę, czyli trochę dodajmy tutaj trochę tego, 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 tego. O nie! To też się będzie roztapiać. O nie, dobra. Czyli źle coś zrobiliśmy. O nie, o nie, o nie. O nie. Czyli inny lód, inny lód. Dajemy inny lód. Inny lód. O nie, cały seria pójdzie na marne, ale uratuję go, uratuję go. Dobra. L, U, ten dem. Zbity lód. Już. Może chociaż to zadziała. Musi być na tym serwerze bardzo zimno. Chyba się nie roztopi. Dobra, wszędzie musi być takiego lodu. Gdzieś tutaj porozwalamy. Tutaj, tutaj, tutaj. Musi być tutaj trochę zimno na tym serwerze. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Może znajdę jakąś komendę na śnieg, więc będzie tutaj śniegu. Śniegu. Dobra, o! Tak trochę będzie git. Nie. Nadal się rozpuszcza. Dajemy po prostu taki lód. O, taki lód damy. Na wszędzie. Kurde. Czy dajemy więcej tego? Ale dobra, widzowie, kończymy na razie ten odcinek.
Jeszcze to naprawię. Zrobię tutaj parę rzeczy, żeby tutaj był ten śnieg. Na moim serwerze, żeby był wszędzie ten śnieg. Spróbuję coś tutaj zrobić. Więc na razie. No. Na razie, papa. Zostawcie łapkę i subskrypcję.